Witam serdecznie. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda instalacja elektryczna, czyli jak ją wykonać do bramy przesuwnej. Zaznaczam, to dotyczy bramy przesuwnej tylko, nie dotyczy bramy skrzydłowej. Ona jest tam trochę inna, ale przesuwna jak najbardziej. Może przedstawię Wam pogląd tego schematu. To rysowałem sam, więc nie czepiajcie się proszę o wygląd tej bramy, bo nie jest precyzyjny, ale nie o to chodzi. Chcę Wam pokazać, jak wykonać taką instalację. Jak tu widzicie, mamy tutaj bramę przesuwną. Oto tu mamy słup, gdzie brama się zamyka. Tu mamy słup, kiedy podtrzymujący bramę w pionie. Tu mamy fundament, a tu mamy dom, jak gdyby wrysowany tutaj. I teraz tak. Montaż automatu, zaleca się wykonanie tego montażu na środku pomiędzy wózkami. Tu będzie stał automat i wszystkie kable mają trafić tu, czyli od fotokomórki TX, czyli takiej nadawczej fotokomórki, ma trafić do automatu w miejscu, gdzie będzie stał automat. Macie fundament, on najlepiej gdyby wychodził kable z ziemi, wtedy od właśnie z tego fundamentu polecam założyć AROT 50, jakieś 7 cm od omegi, od tego profilu dolnego, w tą stronę. 7 cm montujemy automat. Od tego profilu dotąd dajemy 7 cm i tu wyprowadzamy ten AROT. Tak? Do niego wprowadzamy. To jest przewód fotokomórki z ciemnoczerwony koloru. Jest skierowany do automatu od tego słupa. A jeszcze nadmienię, żeby montować fotokomórki w większości przypadków od strony domu, nie od strony ulicy. Bo jeśli dacie fotokomórki, bo tam macie ogrodzenia jakieś betonowe z tamtej strony, słupy jakieś betonowe lub te ścianki z fajnych tych takich murowanych ogrodzeń, to jeśli dacie tam, z tamtej strony fotokomórkę, o dokładnie tu, jeśli ją umieścicie tu, fotokomórkę jedną, drugą tam, To wtedy, kiedy zostawicie samochód w obrębie pracy bramy od strony posesji, bo raczej zdarza się zostawienie samochodu na własnej posesji. Nie z tamtej strony, bo z tamtej strony wjazdy zazwyczaj są krótsze niż 4 metry. A obecnie samochody mają 4 metry. I no bo tam za chwilę macie przeważnie ulicę, nie? Przeważnie macie tam zaraz ulicę. To jest w 2D, więc powiedzmy, że to jest pas ulicy. No to zostawienie samochodu w tym obrębie, żeby wyszedł w fotokomórki, no jest to prawie nierealne. A widzę, że często ludzie dają fotokomórki na zewnątrz posesji, nie od strony środka posesji, nie od strony domu. I co to daje? To daje nam to, że jeśli damy fotokomórki z tej strony i gdybyśmy, bo tu się może zdarzyć, to zostawimy samochód w obrębie pracy bramy na naszej posesji, to kiedy tak zostawimy, to gdyby ktokolwiek użył pilota, brama nam się nie zamknie na samochód, więc polecam robić to od strony posesji. Po pierwsze, po drugie, nikt wam tych fotokomórek nie uszkodzi z zewnątrz. Gdyby <laughs> się coś takiego zdarzyło, to jest co innego, kiedy jest brama skrzydłowa. Tamte fotokomórki muszą być na zewnątrz. A tu mamy bramę przesuwną. Lepiej tak, lepiej zabezpieczyć strefę, gdzie samochód może potencjalnie zostać zostawiony. Tu mamy tę fotokomórkę jedną. Tu dajmy te przewody, najlepiej skrętkę doziemną. Najlepsze przewody są. Ta fotokomórka, jak i ta fotokomórka. To są tam 0,005 przewody. Lub jakiekolwiek. 4 razy 0,5, 6 razy 0,5, ale mają być do ziemi i mają być to przewody teletechniczne. Tak? To mamy, fotokomórki mamy omówione. Zasilanie wiadomo, idzie z domu. 3 razy 1,5 na dzisiaj to zupełnie wystarczy do domu. Nie trzeba więcej. I taki przewód trzeba położyć, jego trzeba zabezpieczyć w domu bezpiecznikiem najlepiej B10, bo tu przeważnie mamy 5-amperowe bezpieczniki i różnicowo prądowego trzeba zabezpieczyć, tak? Zasilanie mamy też omówione. Teraz skupmy się na przewodzie ten tutaj zielony. A, zasilanie puściłem jako niebieski kolor, tak? Ten zielony <clears throat> obecnie jest puszczony jako przewód koncentryczny. I tu polecam 50-ohmowe przewody.
I polecam danie takiego koncentrycznego przewodu wraz z lampą. Lampa to może być 2 razy 0,75 i to nieważne, czy automat będziecie mieli na 24 V czy na 230. Nieistotne. 2 razy 0,75 do lampy, do anteny koncentryczny przewód 50-ohmowy. Można kupić typowo do bram, ale polecam 50 ohmów sobie kupić na metry, można i zamontować. To mamy i wychodzimy w antenie, bo przeważnie anteny w większości przypadków mają taką opcję, że to płytkę czy jakąś antenę i możemy wykorzystać tą lampę również jako antenę, bo sygnał, jeśli macie bramę wykonaną z siatki panelowej czy paneli z lamelowej, czyli takie podłużne elementy i ogrodzenie jeszcze macie metalowe, to uwierzcie mi, że sygnał będziecie mieli bardzo słaby, jeśli antenę będziecie mieli wbudowaną w automat. Z zewnątrz. Wewnątrz będzie ok, ale z zewnątrz będziecie mieli o wiele większy, o wiele gorszy sygnał, tak? Powiedzmy, otwierać będziecie bramę z 20-50 metrów, bo musicie mieć świadomość tego, że będąc w samochodzie też ten sygnał jest ograniczany. Co innego, kiedy wyjdziesz z takim pilotem, idziesz ulicą, bramę otworzysz z większej odległości, a kiedy jesteś w samochodzie, to ta odległość się skraca. Więc polecam wykonanie tego. A jeszcze do domu można puścić jakąś skrętkę, która będzie otwierać bramę z sygnału domofonu czy inteligentnego domu. Równolegle do przewodu zasilającego doprowadzić też tutaj przewód. I wszystkie, tak jak mówię, wchodzą w jeden arot w miejscu, gdzie będzie stał automat. I wszystkie one tam mają wyjść. Natomiast są opcje, kiedy możemy zabezpieczyć, bo powiedzmy tu mamy jakąś furtkę. No bo akurat tu mamy drzwi, gdzieś w tym domu, ten dom mamy większy. Tu mamy furtkę. I kiedy otwieramy tą furtkę, to ona wchodzi nam w konflikt z bramą. Otworzymy furtkę, ktoś zapomni jej zamknąć i brama nam uderzy w furtkę. Tak? To poleca się tutaj zamontowanie, danie powiedzmy, dajmy na żółto przewodu, który będzie kontraktonem, tak? Puśćmy sobie tutaj przewód. Też taki tam, no sorry, bo mi się tutaj wygina. Tu można dać przewód Może być dwie żyły. Tylko tak jak mówię, no wszystkim najlepiej do ziemi, a najlepiej też skrętką. Całą teletechnikę zrobić skrętką internetową do ziemi. Te przewody są przynajmniej dla mnie najlepiej wykonane i najmniej zakłóceń zbierają z zewnątrz. I wtedy, kiedy tą furtkę otworzycie, dacie tutaj kontrakton, no to on nam rozewrze sygnał, tu do automacie dacie do stopu i zależnie od automatu, jaki będziecie mieli, czy on ma nominalnie zamknięte, czy nominalnie otwarte sygnały, to musicie zastosować taki kontrakton. I ten kontrakton, jeśli ktoś uchyli furtkę, wyłączy nam automat i użycie jakiegokolwiek pilotu nie spowoduje jej otwarcia. Tak? Dokładnie też takie same przewody fotokomórki można zastosować w kierunku otwierania bramy. Można to zrobić z tamtej strony, jak tu mamy jakiś mur. I to też by fajnie zabezpieczało, choć zależy od furtki. Wiadomo, ta instalacja wtedy będzie trochę droższa, bo powiedzmy macie tutaj taki płot. Kolor jest żółty, zróbmy go czarnym. I tam mamy płot. Tu mamy furtkę, tu mamy taki murek, ściana taka wymurowana powiedzmy z tych bloczków. Mamy ścianę. I można zamontować z tamtej strony fotokomórkę, bo powiedzmy brama jest na tyle, taką ma przerwę pomiędzy słupem pionującym bramę a ścianą. Jest tam ileś centymetrów, że wystarczy, żeby dać drugą parę fotokomórek. A po co ta druga para fotokomórek jest? Ona jest po to, że gdyby ktoś tam wszedł z dzieci. Przeważnie to dzieci próbują sobie na bramie jeździć. Tu przestrzegam, nie polecam. Rodzice, odsuwajcie dzieci. Mówcie im, że nie wolno, bo kiedy brama się otwiera, to tu jest mała przerwa. Gdyby tam dziecko wpadło, no to jest wtedy niedobrze. Więc możemy dać tutaj drugą parę fotokomórek, która będzie skierowana w tamtą stronę. Czyli takie fotokomórki można dać jedną tu, tak? I drugą powiedzmy za furtką gdzieś tam, kiedy brama kończy swój bieg. I wtedy, kiedy ktoś by się pojawił tutaj, tu w tym obrębie, no to przerwie brama otwierania. Przerwie, zatrzyma się, aż to zostanie zdjęty sygnał. To zależy też od tego, jak to ustawimy, bo logiki bramy są różne.
I jeśli zrobimy tą parę fotokomórek, to mamy dodatkowe zabezpieczenie. Choć automaty na 24 V możemy i konieczne jest wykonanie tak przeciążeniowego układu, że kiedy napotka, czyli siłę tej bramy, kiedy napotka, no byście zostawili nawet otwartą furtkę, to brama uderzy w tą furtkę, zatrzyma się i cofnie. Powoli cofnie z powrotem. Kawałek i się zatrzyma. Tak? Więc to jest kwestia bezpieczeństwa. Natomiast do tych przewodów też potrzebna jest skrętka, czyli mamy, z tego możemy wykorzystać. Tu mamy fotokomórkę, która będzie fotokomórką, ten ciemnoczerwony, fotokomórką TX, czyli taką, przepraszam, RX odbiorczą, która będzie odbierać sygnał z tej fotokomórki świetlny i przekształcała go w sygnał elektryczny i wysyłała do automatu. Ale możemy, dlatego że tu mamy skrętkę, to tych przewodów jest tutaj 8 żył. Możemy wykorzystać ją do tego, te przewody dodatkowo, żeby zasilić tą fotokomórkę, która tu będzie wewnętrznie. Więc tu nie jest potrzebne ciągnięcie więcej przewodów, dlatego że tu potrzebujemy 4 przewodów, a tu potrzebujemy dodatkowych 2 przewodów, bo równolegle podamy zasilanie do tej fotokomórki, jak i do tej. Natomiast dwa przewody sygnałowe trafią do tego automatu z tej fotokomórki, a dwa sygnałowe trafią do tego, więc dodatkowo potrzebujemy dwóch. Dodatkowo przewód do fotokomórki nadawczej musimy poprowadzić też do automatu tutaj i wyjść nim z tej strony. Więc tak to wygląda, jeśli robimy instalację do bramy przesuwnej. W bramie skrzydłowej jest to troszeczkę inaczej, bo mamy dwa silniki, mamy tu jeden silnik, tutaj drugi silnik i te dwa silniki muszą być zasilane, ale to może omówię kiedy indziej. Skupmy się jednak na bramie przesuwnej. Poleca się wykonanie tych wszystkich przewodów przed kostką i te przewody polecam położyć w arocie. Kupić arot i położyć w arocie wszystko. Dlatego, że w przyszłości, kiedy będziecie potrzebowali nawet przeciągnąć jakikolwiek przewód, to macie taką możliwość, bo automat może sterować oświetleniem jakimś tutaj dodatkowym, różnymi takimi rzeczami. Różne możemy wykorzystać ten automat do tego, żeby sterował, tak jak mówię, oświetleniem podjazdu, oświetleniem tu, który się będzie zapalał ten podjazd, kiedy się brama będzie otwierać, no to wtedy nastąpi odpalenie świateł i tak jak w samochodach macie tam pożegnanie.
No ale tu skupmy się na instalacji. Tak jak powiedziałem, że musimy wykonać przewody, konieczne przewody, to jest fotokomórka nadawcza, czyli miejsce, gdzie brama się zamyka, żeby nie rujnować kostki. Tak? Zasilanie do tej bramy, a tu może przyjedzie pewnie monter i sobie poradzi, założy, ale możecie sami wykonać tak samo tutaj te przewody. Podczas kiedy będą Wam, jeśli jesteście na etapie budowy i Wam będą montować taką bramę, to możecie te wszystkie przewody puścić pięknie tutaj w peszelku i wprowadzić, tylko tak, nie peszelki, przewody, bo później, kiedy będą ci ludzie montować tą bramę, to tu gdzieś podejdzie beton, peszelek pęknie i nie przepchniecie żadnego przewodu. Więc polecam wszystkie przewody zrobić wtedy. Macie wszystko ładnie wtedy ukryte, nic nie widać, żadnych przewodów, nie trzeba rozbierać żadnej kostki, nie trzeba wycinać w betonie, potem nadlewać, bo to jest w ogóle wycinanie, nadlewanie, to potem ten beton pęka w tych miejscach i odpreskuje. Więc to polecam zrobić przed. No i to tyle, co by miałbym Wam powiedzieć od strony instalacji elektrycznej do bramy przesuwnej. Pamiętajcie, że robicie to dla siebie. Tak? Polecam Wam poświęcić godzinę, dwie na sprawdzenie, na zrobienie tej instalacji. Nawet samemu, bo to będzie Wasz dom, Wy tam będziecie mieszkali i zazwyczaj każdy by chciał, żeby było wszystko zrobione tak, jak powinno być. Jeśli ktoś szuka, jak zrobić taką instalację, no to to jest rysunek. Można znaleźć w internecie sporo instalacji, ale one przeważnie, wszystkie te instalacje są pokazane, że fotokomórki mamy zamontowane na zewnątrz. I dla mnie o tyle to jest niedorzeczne, że instalacja taka będzie powodowała to, że no, jeśli tu zostawicie samochód, te fotokomórki się będą na zewnątrz i one będą w jakiejś odległości od bramy, bo brama też jest odsunięta od samej tej ściany. Robi się w końcu jakieś 10-15 cm, nawet brama jest wysunięta w stronę domu i od fotokomórek. I jeśli tu zostawicie auto w tym miejscu, w obrębie pracy, no to automat Wam uderzy w samochód.
Jest duża szansa, że cofnie, bo automaty mają możliwość, mają enkodery, wykrywają przeszkody, ale no może Wam uszkodzić. Po co to w ogóle? Po co w ogóle te fotokomórki na zewnątrz? One powinny być zamontowane w środku. Wtedy, kiedy zostawicie w obrębie pracy bramę auto, no to Wam nie zgniecie, po prostu brama się nie zamknie, a nie zostawicie tak, żeby stał tył samochodu tutaj, a tam wystawał na ulicy, tak? Bo ulicę macie powiedzmy 3 metry, 4. Czasem zdarzają się dłuższe podjazdy, no ale to już tych dłuższych zaleca się zamontowanie dwóch par fotokomórek. Jedna od wewnątrz, druga na zewnątrz i wtedy zabezpieczamy bramę całkowicie i nie ma teraz wtedy jakiejś możliwości uderzenia tej bramy, więc kiedy to się zdarza, kiedy ktoś się spieszy, zazwyczaj zostawi, ktoś zadzwoni, samochód zostawi, odejdzie. Bramę mamy ustawioną na autozamykanie, nastąpi uderzenie w samochód, no i jest koszty. No niestety, bo samochód trzeba lakierować, to są, wiecie, no wiadomo, jak dzisiaj jest. Ok, to wszystko, jeśli chodzi o teraz. Dzięki bardzo.